Ferie były super, ponieważ mogłam się spotkać z całą drużyną. Miałam też okazję poznać cheerleaderki i nauczyłam się ich tańca. Byłam również na basenie, na łyżwach. Był właśnie dużo, te, nawet trening mieliśmy z drugą drużyną. Również mieliśmy jeszcze dwa treningi. Także bardzo mi się podobało. Dużo różnych jeszcze było atrakcji, ale długo by wymieniać.
Bardzo mi się podobało, spełniły się moje marzenia, bo od dziecka o tym, od tego, o, o tym marzyłam, e, odkąd zaczęłam się interesować ze Skrą. E, najbardziej chyba od Karola chciałam podpis na koszulce i chciałam go też najbardziej poznać.
<laughs> Było bardzo fajnie. No to jest moja tak naprawdę trzecia edycja, gdzie jakby poznaję znowu klub od kuchni, gdzie za każdym razem coś innego się zawsze znajdzie. Ten rok był bardzo, ta edycja na ferii była bardzo ciekawa, było dużo różnych zajęć, nie tylko związanych z siatkówką. Byliśmy też na basenie z sekcją E K S-u Skry Bełchatów i uczyliśmy się pływać. Było dużo fajnych rzeczy, typu różne warsztaty marketingowe, fotograficzne. Pożegnaliśmy też drużynę, która wyjeżdżała na mecz, wygrany mecz do Lubina. Była to też bardzo fajna inicjatywa, bo nie zawsze tak naprawdę nikt nie ma tej możliwości, żeby przyjść, pożegnać drużynę, zrobić sobie z nią zdjęcie przed wyjazdem. Jest bardzo, było bardzo, bardzo fajnie.